Witam Was w ostatnim odcinku Truskawki. Nie bójcie się, za tydzień też będzie odcinek, ale nie truskawki, czegoś innego możecie sobie zgadywać i tak nie zgadniecie. To tak naprawdę trzydziesty trzeci odcinek tego programu i to dopiero początek.
Truskawka.
Ostatni odcinek każdego sezonu jest dla mnie bardzo sentymentalny, ważny i zazwyczaj daje ważne jakby dla mnie rzeczy. Co prawda moje ulubione filmy już się skończyły, no ale dzisiaj też coś zobaczycie fajnego.
Ulubieniec tygodnia.
Długo czekałam, żeby to zrobić, ale w końcu w trzynastym, ostatnim odcinku Truskawki ulubieńcem tygodnia jesteście wy. Moi widzowie, moi fani, jesteście niesamowici. Chcę w końcu oficjalnie wam podziękować, chcę powiedzieć, że naprawdę moje życie dzięki wam jest niesamowite, piękne i dwa lata temu no było całkowicie inaczej. Teraz naprawdę dziękuję wam z całego serca i właśnie to wy jesteście ulubieńcem dzisiejszego odcinka.
Widz tygodnia.
Skoro już tak ładnie mówię o moich widzach i fanach, to zobaczcie najlepszych widzów tygodnia jak na razie. Sami zobaczcie, jak fajnie dziewczyny się postarały. Proszę.
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei, sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei. Tanzen! Weiter, weiter!
Kochamy cię, Banshee! Pytania.
Taka sytuacja. Wracasz do domu, wchodzisz do pokoju, a tam patrzysz i meruch gryzie twoją płytę winylową Marsów. Co robisz? Mercy! Weź Beatlesów.
Wiesz, że ja na przykład kiedyś ciebie się spytałam, czy utrzymujesz kontakty z Mela i Pycia? Dla mnie to jest bardzo interesujące, by wiedzieć pewne rzeczy, a nie tylko się podpisać komentarzem na przykład.
A co byś zrobiła, gdyby dupa z Dupolandii zjadła ci twarz? <laughs> Z tą Dupolandią zarąbiste! Nie, raczej nie utrzymujemy kontaktu. Jeśli chodzi o dupę z Dupolandii, to... Aż mi się przypomniało, jak kiedyś pod jednym z teledysków Czesława Mozila napisałam komentarz. Ta piosenka urwała mi dupę i przykleiła ją na twarz, teraz jestem człowiekiem dupa, a on wkleił to na swojego Facebooka. To był mój pierwszy fejmowski, po prostu się podjarałam, bo ja bardzo lubię Czesława Mozila i to było takie naprawdę fajne. Niezła dupa. Kocham cię i mam pytanko. Śpiewasz pod prysznicem?
Jaki jest twój przepis na sukces? Jajka, bułka tarta, mąka, do tego truskawki i cielęcina. Hej Zuzia, w My Morning Routine parodia używasz masła zambrowskiego? Bo jak tak, to pozdrawiam, bo to moje masło z, bo to masło z mojego miasta. Cały YouTube pozdrawiam masło z twojego miasta. Zarąbiste masełko. Cukinia to nie karczoch. Pozdrawiam. Wiem, pomyliłam się, miałam powiedzieć kabaczek, a nie karczoch. Dzięki za pozdrowienia. Czy lubisz placki? Lubię, ale bardziej lubię jabłka.
Suchar tygodnia.
Młode małżeństwo je obiad.
Nagle żona oblała się zupą.
Hmm, wyglądam jak świnia. No, i jeszcze zupą się oblałaś.
Film tygodnia.
Jak już mówiłam, dzisiaj wyjątkowy odcinek, wyjątkowy film, a tak naprawdę to wiele osób mi zarzucało, że skoro jestem Potterhead, to dlaczego nigdy nie było Harry'ego Pottera i w ogóle, a właśnie chodziło o to, że ja czekałam, aż będzie taki pełny, fajny odcinek. Nie, nie mam serca, żeby wybrać mój... Dobra, w sumie wiem. Najbardziej lubię Zakon Feniksa. Każdy film z serii Harry'ego Pottera jest naprawdę niesamowity, naprawdę dobry. Jeśli mieliście kiedyś okazję obejrzeć sobie te kulisy i y, widzieliście, ile pracy jest włożone w te filmy, jakie to jest po prostu cudeńko i te wszystkie ciekawostki i no Jezu, no książka jest cudowna, oczywiście, ale nie odbierajmy filmowi tej samej cudowności. I jeśli ktoś powie, że książka jest lepsza, to on tak naprawdę wszystko obrazi, bo i to, i to jest równe siebie i naprawdę jest niesamowite. No, tyle.
Ciekawostka.
Czy wiecie, że statki na morzach i oceanach wytwarzają taki hałas, że zwierzęta, które porozumiewają się pod wodą, rozmawiają ze sobą tak, jak ludzie na koncercie rockowym, a jedno z laboratorium udostępnia głośniki, które są pod wodą i dlatego właśnie teraz słyszymy centralnie, jak te zwierzęta sobie rozmawiają czasami. Bardzo fajna sprawa, ogólnie morski świat jest fajny.
Antyulubieniec.
W tym odcinku antyulubieńca nie będzie. I chciałabym wykorzystać ten czas, żeby powiedzieć, że w nowym sezonie antyulubieniec będzie, powiedzmy, kiedy będę miała antyulubieńca, bo to jest kategoria, którą najtrudniej mi znaleźć. Już wydaje mi się, że mało rzeczy jakby nie lubię, mało rzeczy nie potrafię stwierdzić, to jest tak, tak bardzo masakra, że aż muszę dać na antyulubieńca i tak, to jest najcięższa kategoria, jeśli chodzi o to, żeby to znaleźć, dla mnie przynajmniej. Dlatego w nowym sezonie, jak będę coś miała, to będę dawała i taki będzie przejściowa kategoria, że czasami nie ma, czasami jest. No, to tyle. Antyulubieniec.
Piosenka tygodnia.
Piosenką tygodnia jest coś z nowej płyty solowego albumu Piotra Roguckiego. Naprawdę tekst tej piosenki jest tak słodki, tak cudowny. Zawsze myślałam, że najpiękniejszą polską piosenką o miłości jest Myslovitz Chciałbym umrzeć z miłości, ale po poznaniu piosenki Mała Piotra Roguckiego zmieniłam zdanie, bo tekst tej piosenki jest dla mnie tak cudny, tak piękny, tak romantyczny. Posłuchajcie.
Zaśpiewać wam piosenkę? I chcecie sobie pograć?
Jesteś różowy krem na cieście i byłbym ciebie jadł o wiele częściej, o ile zechcesz. Jesteś o wiele lepszym wierszem niż każdy, który ja rzetelnie sklecę, chcąc cię uchwycić w tekście.
Wyzwanie. Żeby zrozumieć wyzwanie tygodnia, najpierw musicie znać bzdurnego kartona, który w każdym odcinku robi niu, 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 niu. Szybko zdradzę, że wczoraj wystąpiłam w jego odcinku. Możecie sobie zobaczyć Łapacz Trolli jedenaście, jestem tam. No i dostałam takie wyzwanie: zrób teledysk do piosenki Niu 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 z durnego kartona. Nie ukrywam, że lubię troszkę zmieniać i tak po swojemu, także zrobiłam heavy metalową, hard rockową wersję mojego teledysku i wyszło mi coś bardzo przerażającego. Zapraszam. Wszyscy będziemy tęsknić za truskawką. Ja też będę tęskniła za tym klimatem, ale to już koniec. Za tydzień będzie nowy sezon i mam nadzieję, że pokochacie ten sezon tak samo, jak pokochaliście truskawkę.